Siemanko moi drodzy, a dzisiaj w naszej ninży, frytkownicy beztłuszczowej, będziemy przygotowywać burgery. Burgery bardzo lubię, lubię je jeść, lubię je przyrządzać, e, dlatego zapraszam Was na film. Do naszych burgerów oczywiste składniki, czyli bułeczki, ser, niestety nie było cheddara, e, mam goudę, e, ogórki kiszone, mój autorski sosik, czyli ketchup wymieszany z pokrojoną cebulą. Nie wiem, jak to się dzieje, ale naprawdę ma zarąbisty smak takie coś, jak to wymieszasz i później na bułeczce położysz. Musztarda i zamrożony, zamrożone kotlety, sto procent wołowiny. Akurat nie było na mieście wołowinki mielonej, dlatego używam tych mrożonych, ale to i dobrze, bo sprawdzimy sobie dzięki temu nasze pieczenie. Nie ma co owijać w bawełnę, trochę poprzesuwam to wszystko i zaczynamy gotowanko. Nasze zamrożone kotlety, te tutaj, wrzucam do pierwszej komory. Jak widzicie, są twarde. Na pewno słychać. Jeden i drugi. I ustawiam sobie program roast, czyli grillowanie. Ile tu jest minut? Zaraz zobaczymy. piętnaście. Fajnie. Temperaturkę damy na dwieście dziesięć stopni na maksa. No i cóż, czekamy teraz um, gdzieś tam do połowy czasu. Zobaczymy, jak one będą wyglądały. Może je przewrócimy, a może nie. E, I zobaczymy. No słuchajcie, minęła połowa czasu. Zobaczymy, co tam się zadziało. Patrzcie. Spójrzcie na to, jak ładnie te kotlety już wyglądają. Chyba jeszcze chwilę zostawię i zaraz przewrócę na drugą stronę. Weźmy. Mamy widelca. Zaraz zobaczymy, jak od spodu. Od spodu są trochę bardziej blade, więc przewracam na drugą stronę i dajemy kolejne siedem minutek. Myślę, że już nawet nie będzie musiało siedem minut minut, minąć i będą dobre. W tym czasie idę przekroić sobie bułeczki. Dwie. Na pół. Wsadzimy je potem na minutkę też, żeby troszkę się podgrzały. Dobra, słuchajcie, minęło e, prawie trzynaście dwanaście minut. E, zobaczymy, jak wyglądają nasze burgery teraz już z drugiej strony. Zobaczcie. Patrzcie. One już są gotowe. Powiedzcie mi, czy jakiś piekarnik to potrafi? No chyba nie. Właśnie za to uwielbiam ninja. Też wrzuciłbym to na przykład na patelnię zamrożone. To strasznie by pryskało. E, to jest też fajne, że to nie pryska. Dobra, także robimy teraz tak, że wrzucimy sobie dosłownie na minutkę nasze bułki. Jak bądź tutaj wkładam. A dlaczego tylko na minutę? Zaraz Wam powiem, bo yy, fajny patent robię yy, z burgerami, który, który yy, podłapałem też w Five Guys. Ale to za chwilę, jak bułeczki się leciutko podgrzeją. Zaraz będziemy składać burgery i pokażę Wam coś ciekawego. Dobra, słuchajcie, minęła minutka. Bułeczki są już też ciepłe.
No to czas na składanie naszego burgera. Więc tak. Bierzemy sobie na spód, gdzie mamy spody, tutaj. Bierzemy sobie sporą ilość cebulki z keczupem. Bardzo to lubię, bardzo jest dobra. Taką konkretną łyżkę. Tak jest. Tu jeszcze dołożymy, żeby nie było za słabo. Na górę musztardka. Dosyć sporo. Tak jest. Rozsmarowujemy sobie, możemy tą łyżką, tą samą. To nie gra roli. Tak jest. Na to wszystko przyjdą ogóreczki. Tutaj na tą cebulkę. Po ile damy? Po cztery. W maku dają trzy, ale my damy cztery na bogato. A nawet pięć w środeczek. No i co? I na to walimy mięsko. Prosto z naszej frytownicy. Zobaczcie, pięknie upieczone. Dajemy mięsko jedno i mięsko drugie. No i na to, o przepraszam, obowiązkowo ser. Może być cheddar, może być taki rozpuszczalny, tostowy z Hochlanda. Bardzo fajny smaczek daje. My robimy dużo, se, dużo sera, więc to w zasadzie nie hamburgery, lecz cheeseburgery będą. I słuchajcie, składamy nasze burgerki. I kto by pomyślał, można by zjeść, no ale oczywiście ser jest nieroztopiony. Ale ja robię jeszcze jeden patent. patent. Biorę folię aluminiową i zawijam każdego burgera. Zaraz Wam pokażę. Tylko tak, folia aluminiowa, ciekawostka, tu jest błyszcząca strona, a tu jest matowa strona. Zawijamy błyszczącym do środka, ponieważ tak jakby ciepło wchodzi przez tą matową stronę i jest odbijane przez tą błyszczącą stronę do środka. Także zawsze jak na przykład pieczecie coś, to dajecie nie odblaskową stroną do góry, tylko do dołu. Bo tutaj wnika Wam ciepło, a tu odbijane jest od spodu to ciepło. Tak samo robimy z burgerami. Bierzemy, zawijam je szczelnie, cyk. I słuchajcie, wkładam z powrotem, czy do tej, czy do tej, to już obojętnie, może być ta. Wkładam z powrotem do frytownicy. Włączam ją sobie i daję na podgrzewanie sto siedemdziesiąt stopni i daję im tam Z cztery minutki w środeczku. Dzięki temu buła będzie fajna, miękka, ser się roztopi, to wszystko tymi sokami obleci i będzie naprawdę, naprawdę zarąbiste. Nie polecam tego systemu, jeśli walicie do środka jakąś sałatę, no bo wiadomo, że sałata wtedy zrobi się taka glutowata i tak dalej. Czekamy na finał. No i jesteśmy gotowi na finał, słuchajcie. Zostały ostatnie sekundy. Zobaczymy, co nam z tego wyszło. Można jeszcze na minutkę zostawić, ale o, gorące oczywiście. Miejmy nadzieję, że ten ser już się rozpuścił. Otwieramy. Ja właśnie lubię to robić, bo wtedy bułeczka jest mięciutka. Patrzcie. Mm. Mm. No i oczywiście, jak to u mnie, zwykle test smaku. Spróbujemy tego potwora. Mm. Rewelacja. Nie ma to jak własnoręcznie zrobiony burger. Piszcie, co tam dalej gotować w naszej ninży. Ja jak zwykle niezmiennie uważam, że był to mój najlepszy zakup. Spójrzcie. Pychotka, smakotka. Słuchajcie, widzimy się w następnym filmiku. Życzę Wam miłego weekendu. No i smacznego.